Witam, witam serdecznie. Chciałem na wstępie podziękować za oglądanie ostatniego filmiku, za dużo subskrypcji, za dużo łapek w górę, dużo komentarzy. Yy, bardzo mnie to motywuje, żeby przekazać dalej wiedzę odnośnie właśnie tej mojej instalacji off-gridowej, yy, żeby większość zrozumiała w ogóle, bo zadane są jakieś takie w sumie proste pytania, jak to działa, jak to jest skonfigurowane, jak to zrobić. No koszty są, tylko jak to jeszcze na szybko połączyć, żeby podsumować to wszystko, jak ta instalacja u mnie jest zrobiona, jak można taką instalację wykonać, takie sprawy proste, techniczne. Dla niektórych to może jest zbyt proste, ale dla takich osób, które weszły dopiero na kanał i zobaczyły, w jakiej cenie można wykonać taką instalację i mieć w domu, cieszyć się własną elektrownią słoneczną, no to jest sprawa ciekawa, ale jednocześnie jeszcze nie poukładali sobie, jak to wszystko wykonać, jak to wszystko zrobić, więc może tak po szyb-, na szybko raz, dwa wyjaśnię. Wchodzimy do falownika. Falownik, tutaj jest inwerter, to jest chiński inwerter sześć i dwie dziesiąte kilowata i to jest, jakby tak powiedzieć, mózg całej, całej operacji. Patrzcie, teraz w tej chwili cztery i pół kilowata, z czterech kilowatów cztery i pół kilowata z paneli idzie. Magazyn sto procent, ale jeszcze, jeszcze idzie sześćdziesiąt amperów. Balansuje się, ogniwa się balansują. Zobaczmy, jak to wygląda. I teraz wracając do tematu, tutaj tego falownika, no to jakby mu, mu, jak mówiąc, jest to serce całego układu. Mamy tu podłączone e, prąd zmienny A C. Tutaj mamy wyjście obok, wyjście prądu zmiennego do domu, wejście paneli fotowoltaicznych i wejście tutaj na baterię. I teraz tak, ten falownik nie musi pracować z wejściem tutaj z sieci, ponieważ on sobie bez sieci daje spokojnie radę. Natomiast ja tak mam skonstruowane, że żeby nie zostać bez prądu, w razie mi się rozładuje całkowicie magazyn na dwadzieścia, nie całkowicie, do dwudziestu jeden procent, bo tak mam ustawione, no to wtedy przełącza się na sieć. Miałem tak ze dwa razy, że były dwa dni pochmurne i nie zdążył się naładować, a pobór w domu był dość, dość spory, więc po prostu przełączyło się na sieć tam chyba na dwie trzy godziny, i tylko że z sieci nie mam znowuż ładowania. Z sieci nie mam ładowania tego magazynu, tak jest ustawione, że ładują się, ładuje się ten magazyn tylko z paneli fotowoltaicznych.
Ile ten falownik w zasadzie daje mocy? No nie wiem, ja tutaj tak miałem do pięciu z hakiem kilowatów poboru, to spokojnie sobie dawał radę. Zrobię test, ile on jest w stanie wyciągnąć maksymalnie. Także zobaczymy jeszcze na testach, jak to wyjdzie. Także możecie w sumie żyć bez sieci od już piętnastego marca, bo tak mam gdzieś od połowy marca włączone to. I w zasadzie tylko dwa razy, tak jak mówiłem, się przełączyło na sieć, brakło prądu w nocy, zwłaszcza w weekendy, długo, dłużej domownicy siedzą, a to przy komputerach, a to grają i tak dalej i po prostu zużyli, a były pochmurne dni i nie wytrzymało. Natomiast teraz spokojnie wykorzystuję, spokojnie daję radę. Myślę o tym, żeby jeszcze dodatkowy taki magazyn dostawić właśnie na takie pochmurne dni. Powiem tak, pokrótce. Jest nadmiar tej energii. Jeżeli są dni słoneczne, jeden dzień po drugim, to jest naprawdę nadmiar tej energii, że z tych czterech kilowatów się wykręci gdzieś tak osiemnaście kilowatogodzin przez cały dzień. Co naprawdę naładuje magazyn, dodatkowo można pranie zrobić, jakieś rzeczy w domu i wodę nagrzać, ciepłą wodę użytkową do mycia, także tu nie ma problemu. Co do pompy ciepła, troszeczkę jest za mało. Próbowałem, takie testy robiłem, żeby korzystać też, grzać podłogówkę pompą ciepła z tego, nie z magazynu, tylko bezpośrednio z paneli fotowoltaicznych. I, i powiem tak szczerze, że trochę, trochę, trochę brakowało. Może jak są dni zupełnie słoneczne, w nocy jest chłodno, to ok. Natomiast jeżeli mało jest, no to trochę brakuje. Można powiedzieć, trochę brakuje, zwłaszcza gdyby był drugi magazyn i wszystko władować, wykorzystać tą energię maksymalnie, bo co się dzieje? Jeszcze powiem taką rzecz, że jeżeli nie mamy odbioru, czyli magazyn jest sto procent tutaj już naładowany, słuchajcie, jak jest sto procent już naładowany, nie ma domowników w domu, to wtedy te panele tutaj zmniejszają swoją wydajność aż do zera. Słuchajcie, może być pełne nasłonecznienie. Yy, moc normalnie z odbioru by była cztery kilowatopiki, natomiast się okazuje, że nie ma odbioru, więc one nic nie oddają. Falownik nic nie przepuszcza, jest to tak jakby nasza strata, więc najlepiej by było wykorzystać całą tą energię, albo na dwa magazyny doładować, albo na bieżąco cały czas korzystać.
bo inaczej to naprawdę yy, no szkoda tej energii, marnuje się. Teraz jeszcze było takie pytanie odnośnie yy, słupków konstrukcji, jak mam oddalone, to jeszcze pójdźmy na chwilę do konstrukcji. Były pytania odnośnie tej konstrukcji mojej fotowoltaicznej, więc tutaj yy, pokażę odległość słupek od słupka. Proszę bardzo. Yy, od słupka do słupka mamy sto dziesięć. Od centralnie od połowy sto piętnaście, od połowy do połowy sto piętnaście. I teraz przedni sobie tu troszeczkę muszę poradzić. No i teraz tutaj mamy przód, tył. Jest dwieście dwadzieścia. dwieście dwadzieścia centymetrów odległość przedniego od tylnego. No tak to wygląda. Wiatry teraz przyszły dość spore. Konstrukcja nawet nie drgnie. Wiatr był północny, także można powiedzieć, że od tej strony tutaj może podrywał, próbował poderwać, ale to nic, nic nie dało. Konstrukcja jest sztywna, także jest ok. No i w tej chwili mamy pełne nasłonecznienie. W zasadzie magazyn sto procent. I co z tym zrobić, z tą energią teraz? Nie ma jak wykorzystać za bardzo, słuchajcie. No nie ma jak wykorzystać. O, proszę bardzo. Można żyć w off-gridzie? Można. Oczywiście, że można, słuchajcie. Teraz tak, jeszcze dobór paneli. Dobór paneli dobieramy do falownika. Tutaj mamy taką tabliczkę. I tu mamy też yy, odnośnie solar. Tutaj jest wszystko napisane. Powiem szczerze, że zadowolony jestem z tych, z tego falownika. Jak na razie przynajmniej. O, widzicie, teraz słońce zaszło. Proszę, dziewięćset. O, jak spada jeden kilowat. jeden kilowat mocy tylko. I, i zobaczmy, co się dzieje. No po prostu mniej idzie do baterii. Tak. O. I tak widać teraz w tej chwili, o. Słońca nie ma, chmurka przyszła.
I już widać, jak mniej idzie, ale to wcale nie przeszkadza, bo teraz to jest na takiej zasadzie, słuchajcie, że jeżeli w domu bym teraz coś włączył, jakieś odbiory, to nie będzie cztery ampery tutaj, tylko będzie minus i będzie pobierał w, te, w tym momencie yy, z baterii, z magazynu energię do domu, jak będzie mu brakowało z paneli, i poczeka, aż słońce wyjdzie, znowuż będzie pobierał, ładował magazyn i na odwrót. Także to tak wygląda, ładnie to współpracuje. Pokażę jeszcze na aplikacji, jak to wygląda. O, widać teraz tutaj na aplikacji, jak to wygląda. Czyli idzie w tej chwili z paneli fotowoltaicznych do baterii w lewą stronę strzałki i w prawą stronę do domu. Z sieci nic nie idzie oczywiście z tego słupa, tak jak tutaj jest imitacja tego słupa. No i zobaczcie, tutaj jest battery power trzy przecinek sześć kilowata, do domu czterysta sześćdziesiąt trzy, czterysta sześćdziesiąt trzy waty idzie do domu. Taki jest tylko pobór. I mamy bateria, napięcie pięćdziesiąt pięć i jedna dziesiąta wolta, sześćdziesiąt pięć amperów idzie do baterii i produkcja z paneli cztery dwadzieścia siedem. Jest chłodny dzień, dlaczego, dlatego te panele produkują więcej, e, są bardziej studzone niż w taki gorący dzień, dlatego to tak wygląda, słuchajcie. Jeszcze zobaczcie, ile z tych paneli mam produkcji energii elektrycznej. Tu weźmy sobie szóstego kwietnia w tej chwili. Na górze widać dziesięć kilowatogodzin. W poprzednim dniu było dwanaście przecinek cztery. Tu mamy prawie osiemnaście kilowatogodzin. No i osiemnaście, czyli tak na maksa wykorzystane te panele to jest osiemnaście kilowatogodzin. Czyli to tak wygląda pokrótce. Jestem praktycznie na off-gridzie, fajnie się żyje, zero prądu z sieci. E, zadowolony jestem w tych pieniądzach, fajnie to wyszło. I postaram się zrobić w następnym filmiku testy tego falownika. E, mocy maksymalnej, ile on pobiera prądu z sieci przy takim tutaj podłączeniu, bo tam bodajże trzydzieści watów będzie pobierał chyba. No ale to się upewnimy, zobaczymy, jak to wygląda. Także zapraszam do kolejnego filmiku. Yy, zrobimy testy tego falownika, tak? Dzięki serdeczne, pozdrawiam.